Że to miejsce było uczęszczane przez gangsterów, to w szczególności upatrzył je sobie właśnie Andrzej Kolikowski, pseudonim Pershing. Witam na kolejnym miejscu zbrodni. Dzisiaj znajdujemy się na warszawskiej Saskiej Kępie, konkretnie na skrzyżowaniu Wandy i Meksykańskiej, gdzie trzydziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku doszło do pierwszej próby zamachu na Andrzeja Kolikowskiego, pseudonim Pershing, czyli bossa grupy ożarowskiej. Cały zamach był z inicjatywy Wariata i dzisiaj przedstawię Wam właśnie, co tutaj dokładnie tego dnia się wydarzyło. Zapraszam. Znajdujemy się w takim dość bliźniaczym budynku, który przypomina MultiPub z tamtych czasów. Obecnie po prostu tamten budynek na skutek wybuchu no, nie istnieje. Był to właśnie taki barak, coś w rodzaju właśnie jak tutaj ta biblioteka wygląda. Jednak muszę zacząć od początku. No, początkowo restauracja MultiPub nazywała się Pokusa. Tutaj serwowano różnego rodzaju takie, takie dania ala śniadaniowe, tylko tak jak opowiadałem w odcinku o restauracji Gama na Woli, po prostu zmieniono nazwę na taką bardziej światową, że no MultiPub brzmiało już w latach dziewięćdziesiątych lepiej. Restauracja podobno no, nie podawała zbyt dobrych posiłków mimo zmiany nazwy, więc nazwa nie świadczyła o zmianie jakości. I po prostu gangsterzy upatrzyli sobie to miejsce, aby się tutaj stołować za dość horrendalne ceny. Podobno hamburger kosztował dwadzieścia dwa tysiące na tamte pieniądze. I jak już wspominałem, po prostu był tutaj bar, gdzie mogli sobie zjeść, ale tak naprawdę chodziło o takie miejsce, gdzie mało osób uczęszcza, bo to dla gangsterów była taka bezpieczna przystań. I był tutaj stół bilardowy, co było takim standardem w tamtych latach i chodzili sobie, coś tam zjedli, napili się, pograli w bilarda.
Ale właśnie w związku z tym, że to miejsce było uczęszczane przez gangsterów, to w szczególności upatrzył je sobie właśnie Andrzej Kolikowski, pseudonim Pershing. Jak wspominałem wam już w wielu odcinkach, Wiesław Niewiadomski, pseudonim Wariat, nie przepadał za Kolikowskim, wręcz się na niego zaczajał. I jak opowiadałem też w pozostałych produkcjach, wielokrotnie no, próbował on go zlikwidować. A w tym miejscu próbował zrobić to po raz pierwszy. Wiesław Niewiadomski, pseudonim Wariat, wiedząc, że Pershing często tutaj jada, a tak naprawdę no, jeździ na te śniadania, pomyślał, że a może by warto było tutaj właśnie przeprowadzić zamach, który odbył się w następujący sposób. Mianowicie wysłał wariat swoich ludzi pod osłoną nocy, aby podłożyli w przewodach wentylacyjnych materiał wybuchowy w nadziei, że po prostu kuchenka gazowa, no bo najczęściej w tamtych latach się gotowało na gazie, no to pomyśleli, że jak włożą w przewody wentylacyjne, to po prostu gaz spowoduje to, że impet wybuchu będzie zdecydowanie większy. Jednak restauracja MultiPub nie przynosiła jakichś ogromnych zysków. Zamach był planowany na trzydziestego marca. I mianowicie zamachowcy, którzy podkładali bombę, nie wiedzieli o jednym fakcie, że po prostu w związku z tym, że nie było tutaj ludzi, więc restauratorzy, właściciele Multipubu pomyśleli, że w ramach uniknięcia wysokich kosztów nie będą opalali gazem dań, tylko po prostu wszystko ogrzeją na elektrycznych piecykach. A co się stało dalej? Opowiem za chwilę. Przyszedł już dzień trzydziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Zamachowcy już w tych em, rurach wentylacyjnych włożyli ten ładunek. Nie spodziewali się Pershinga. Wariat jednak postanowił, że swoich ludzi wyśle na taką obserwację, aby po prostu mogli no, zobaczyć, czy Pershing faktycznie podjeżdża, czy ten ładunek został mm, prawidłowo podłożony. Przyszła około godzina dwunasta.
I faktycznie do pubu przyjechał samochód, który należał do Pershinga. Jednak wysiadł z niego prywatny kierowca Andrzeja Kolikowskiego, czyli Florek, który mówił właśnie w wywiadzie, że grał tam w bilarda, że tam czymś się tam raczyli i właśnie tego dnia użyli kuchenek elektrycznych, a nie gazowych. I nagle zamachowcy musieli ujrzeć, że ten samochód Pershinga podjechał i postanowili ręcznie tą bombę zdetonować. Wybuch był i tak mały niż na to, co zakładali. Mówiono, że gdyby opalano faktycznie wtedy kuchenkę gazem, doszłoby takiej, do takiej eksplozji, że można by było części multipubu szukać jeszcze po drugiej stronie ulicy, jak i w zasięgu paru kilometrów. Jednak ym, Florek postanowił z tym kijem do bilarda uciec. Do te, po prostu w takim był szoku, że nie wiedział, że on ten kij trzyma w ręce, kiedy już do tego samochodu wsiadał. No ale odjechali. Cały dach multipubu się zawalił. E, impet i tak był tak głośny i tak potężny, że mm, kilka szyb z sąsiednich budynków po prostu no, pękło i poraniło nawet jedną osobę dość groźnie w głowę. Na szczęście nic się tej osobie nie stało. A teraz opowiem wam o konsekwencjach tego wybuchu i co wydarzyło się, kiedy już nadjechała tutaj policja i inne służby. Służby po wybuchu przyjechały, uwaga, po sześciu minutach. W tym miejscu zobaczyli, że doszło do eksplozji ładunku. Na początku twierdzono, że może gdzieś zostały bomby, bo nawet mówiono, że mogło być więcej niż jeden ładunek, że zostały umieszczone gdzieś w jakichś przewodach, tudzież potem do, dotarto do informacji, że no, ewidentnie to wszystko pochodziło z przewodów wentylacyjnych. O dziwo gangsterów, którzy byli wtedy na miejscu, nie spotkała żadna ani kara, no bo z jakiej to było racji. Dwa, no nie wzięto ich nawet tam do wyjaśnienia. Sprawa gdzieś tam rozeszła się po kościach. I warto wspomnieć, że sam MultiPub za długo tutaj nie pobył jako jakieś miejsce rozrywkowe, ponieważ Wybuch nastąpił po dwóch latach od y, takiej renowacji tego miejsca, więc po prostu no, policja musiała się tym jakoś zmóc. No, dach się zawalił, cały, cały budynek poszedł w następstwie do rozbiórki, ale rozpoczęło to potężny, tylko nasilony już konflikt między Pershingiem a Wariatem, bo jednak po całym wybuchu dość mocno ośmieszano policję, bo to był już taki, można powiedzieć, jeden z pierwszych wybuchów w gangsterskich porachunkach. I kpiono z policji, że najlepiej to byłoby sprawcę od razu pokazać, że polskie służby są nieudolne, że właśnie nie możemy czuć się bezpiecznie. Nawet był taki fragment programu, który wręcz w tym samym miejscu właśnie zrobił taką satyrę z tego, jak przeprowadzono tę akcję. No tak jak mówiłem, doszło do tego, że tutaj parę, parę szyb poleciało u sąsiadów. No ale sprawa gdzieś tam, można powiedzieć, że rozeszła się ostatecznie po kościach. Ale no, był to pierwszy etap w zarzewiu konfliktu między Wariatem a Pershingiem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Chciałbym oczywiście tradycyjnie podziękować mojej ekipie Rafałowi i Julii w realizacji materiału. Jako ciekawostkę podam, że kiedyś jak właśnie robiłem takie rozpytanie po tym miejscu dotyczące właśnie tego, tej próby zamachu, to mówili tutaj mieszkańcy jeszcze ze dwa lata temu, że to wszystko, co tutaj widzicie, te budynki, które teraz są takimi punktami usługowymi, to wszystko należało właśnie do Pershinga. I ludzie tak nie chcieli zbytnio o tym mówić, ale że właśnie tę ziemię no, miała mieć mafia i wybudowała tutaj, potem sprzedała to i wybudowała te punkty handlowo-usługowe. Tymczasem żegnam się z wami. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i o przycisku wsparcia, jeśli wam się podoba. I widzimy się na kolejnym miejscu zbrodni.